Spójrzcie, zauważyłam teraz, idąc sobie spacerkiem brzegiem morza, yy, prom. Tam płynie sobie prom. Nie mogę powiększyć, nie wiem dlaczego. Jeszcze raz. Nie możesz powiększać ani pomniejszać w tym trybie. Hm, ciekawe. I tam jest drugi prom. Tamten prom wypłynął z Gdańska. No, a tutaj jest pełno wron. O. I one się wcale nie boją. <laughs> Są już takie oswojone z ludźmi. O. Widzicie? <laughs> A mój piesek ma frajdę. O. Tam daleko, daleko płynie ten prom. A tutaj z prawej strony jest drugi. Widzicie?